Witam Was serdecznie w ten poniedziałkowy dzień. Pogoda za oknem sprawia, że jest po prostu taka średnia. Przez cały dzień padał deszcz. Dodatkowo także teraz pada, co oznacza, że można posłuchać sobie wieczornego ASMR-u. Albo jak ktoś idzie spać, to wtedy też może posłuchać. Posłuchać tego kojącego dźwięku opadów deszczu. Co jakiś czas będą grzmoty. Grzmoty burz. Mówią zazwyczaj, że poniedziałek to najgorszy dzień tygodnia. No i zaczął się właściwie deszczowo. Z nudów wieczornych właściwie można oglądać YouTube'a. Obejrzeć można różne filmy, bardziej tych niszowych twórców. Jak coś, to wleciał najnowszy film luźnego vlogu, który możecie zobaczyć na moim kanale. Jak ktoś jeszcze nie obejrzał, to zachęcam do obejrzenia. A jak ktoś go oglądał, to może jeszcze raz obejrzeć. Miejmy nadzieję, aby ten początek nowego tygodnia był dobry. Miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie mojego shortsa.